Vlog podróżniczy 5 grudnia 2024 roku R. Z Europy do Afryki w zaledwie godzinę, czyli przekroczenie cieśniny gibraltarskiej z Hiszpanii do Maroka. Siadam w promie przeprawiającym się przez cieśninę gibraltarską z Hiszpanii do Maroka. Z promu podziwiałem piękne widoki podczas mojej około jednogodzinnej podróży. Jak przepłynąć cieśninę gibraltarską łodzią? Zmień różne kontynenty tego samego dnia z Europy do Afryki Północnej. Moje uczucia były pełne ciekawości. Cześć wszystkim, witamy ponownie w vlogu podróżniczym. Siedzę tutaj na promie przy doku w Tarifie w Hiszpanii, przekraczając kultową cieśninę gibraltarską. Dziś podróżuję z Hiszpanii do Maroka, z Europy do Afryki Północnej, w ciągu jednej godziny. To niesamowite uczucie przemierzać kontynenty w ten sposób. Cieszmy się tą podróżą. Rejs promem trwa około jednej godziny i było to takie spokojne i piękne doświadczenie. Możesz zobaczyć rozciągającą się przed tobą cieśninę gibraltarską, łączącą Ocean Atlantycki z Morzem Śródziemnym. Z jednej strony mamy Hiszpanię, a z drugiej Maroko. Fascynujące jest myślenie o tym, jak blisko siebie znajdują się te dwa kontynenty. Tutejsze widoki zapierają dech w piersiach. Słońce zaczyna wschodzić, a światło idealnie odbija się od wody. To właśnie takie chwile przypominają mi, dlaczego tak bardzo kocham podróżować. Na promie odbyłem pasjonującą rozmowę z pasażerem, motocyklistą z Danii, ponieważ siedzieliśmy przy tym samym stole. Udało mi się porozmawiać z tym niesamowitym facetem z Danii. Jest motocyklistą i na swoim rowerze zwiedził cały świat. Wyobrażasz sobie? Odkrywanie każdego zakątka globu na dwóch kółkach. Cóż za niesamowity sposób na poznawanie świata. Opowiedział mi o tym, jak podjął tę decyzję. Kiedyś miał swój mały biznes w Danii, ale zawsze miał swoje marzenie, jakim było podróżowanie po całym świecie na motocyklu. Poprosił ojca, aby podjął decyzję. Jego ojciec odpowiedział mu, że jeśli czujesz się szczęśliwy podróżując, zrób to. Następnie sprzedał swój biznes i kupił motocykl, aby podróżować po całym świecie. Nie wspomniał o swojej żonie, ale powiedział mi, że utrzymuje kontakt ze swoją córką. Od lat goni za swoim marzeniem i wiele lat temu odwiedził moje rodzinne miasto, Szanghaj. Powiedziałem mu, że Szanghaj całkowicie się ostatnio zmienił, a on powiedział mi, że odwiedzi Szanghaj ponownie na swoim motocyklu. Podzielił się tak wieloma historiami o swoich przygodach. Był w miejscach, o których tylko marzyłem, takich jak Mongolia i Patagonia. To niesamowite spotkać kogoś takiego jak on, kto ma tak głęboką miłość do podróży. Rozmawialiśmy o różnych krajach, które odwiedziliśmy i to niesamowite, jak można się uczyć od innych podróżników. Mam takie samo marzenie jak on, czyli podróżować po całym świecie w swoim życiu. Bardzo się ucieszyłam, że go poznałam. W Maroku mamy dość różne sposoby podróżowania. Ja korzystałem z komunikacji miejskiej, ale on jeździł na motocyklu. Więc mówimy sobie dobrze.
In the other place they are like this.
Yeah, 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 yeah.
We, for example, poor people on the street, really poor people, they're begging and all those.
Oh, yeah.
They say, we don't want them on the street. What can we do? So they built small cabin with on about
Mm, mm,
40 square meter with a toilet, a small kitchen, and sleeping room.
mm. Oh,
Cheap, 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 cheap.
for the homeless.
Yeah.
Oh,
And so we don't want them to sleep in the city.
oh,
For example, if you come to Hamburg in Germany,
yeah, hamburger.
we should see under the bridge there is a city of tent of poor people. They laying on the street and sleep on the street.
The oh,
And I think as society, you have to help the poor people.
yeah.
Just a little bit. Give them a little bit.
But I want to ask you, the lot of is illegal. The lot of is illegal.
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 Illegal. Not is legally immigrant. Legal. They don't have the legal status.
Mm-hmm.
They don't have a legal documents.
Yeah.
Yeah, they is illegal.
Yeah.
Lot of is from North Africa country, like Morocco.
Oh, yeah.
Yeah, this is illegal.
Yeah. Oh, yeah.
Yeah, yeah.
كيفاش يجي؟ واش انا متزوج معايا مشي على مرتو، واش انا مرتو انا نموت ما خصهمش يشوفوني يهضروا معايا تماما كاع اصلا. واش بغاو مني انا؟ واش بغاو مني انا؟ واش.
Moim oczom ukazuje się marokańskie wybrzeże, port w Tangerze i tętniący życiem wokół terminalu promowego. W miarę zbliżania się do Tangeru atmosfera zaczyna się zmieniać. Możesz poczuć energię Maroka, gdy prom zbliża się do portu.
So I cannot use the phone, iPhone, to make a video in live because no internet.
To wyjątkowe uczucie przemierzać kontynenty w tak krótkim czasie. W jednej chwili jesteś w Europie, a w następnej w Afryce. To tutaj dzieje się magia. Wysiadasz z promu i nagle znajdujesz się w zupełnie innym świecie.
I is use the T-Mobile.
Kultura, zapachy, zabytki, wszystko to tak bardzo różni się od tego, co właśnie zostawiłeś za sobą w Hiszpanii.
T-Mobile maybe not cover in this city.
Dzisiejszy dzień był dla mnie tak otwierającym oczy. Przekroczenie cieśniny gibraltarskiej, przeprowadzka z Europy do Afryki i spotkanie kogoś takiego jak motocyklista z Danii, to wszystko było tak inspirujące.
Not cover in this city.
Przypomina o tym, jak mały jest świat i jak wiele jest do odkrycia. Jestem bardzo wdzięczna za takie chwile jak ta. Przypominają mi, dlaczego kocham podróżować, dlaczego uwielbiam poznawać nowych ludzi i dlaczego uwielbiam poznawać nieznane kultury.
Maybe you
Dziś mam przedsmak zarówno Europy, jak i Afryki, a wszystko to w ciągu jednego dnia. I nie mogę się doczekać, aby zobaczyć, co Maroko ma dla mnie w zanadrzu. To dopiero początek mojej podróży. Wybieram się teraz do Maroka i nie mogę się doczekać, aby zobaczyć, co czeka za rogiem.
stamp. Then the officer gave me a form. I put my name, birthday, date, and go to the Morocco's purpose.
Jeśli kiedykolwiek przekroczyłeś cieśninę gibraltarską, daj mi znać o swoich doświadczeniach w komentarzach poniżej. A jeśli jesteś motocyklistą lub kochasz przygody, chętnie poznam też twoje historie.
Why you go to Morocco? I travel.
Nie zapomnij polubić, zasubskrybować i nacisnąć dzwonek powiadomień, aby nie przegapić przyszłych przygód.
And where you live?
Do następnego razu, bądź ciekawy i odkrywaj dalej. Z Europy do Afryki w zaledwie 2 godziny. Podróż to miejsce, w którym dzieje się magia. Na promie znajdują się posiłki i napoje do obsługi. Jest też urzędnik z marokańskiego urzędu celnego, który zajmie się twoją wizą, aby dostać się do Maroka.
This Morocco city. The guy told me go to the center, city center, very close, just for on walk. This looks like a table, temple, religious temple, I think. I don't.